Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i tak jak widzicie, ja dzisiaj przypominam trochę gwiazdę disco polo, a to dlatego, że chciałam wykorzystać potencjał mojej nowej palety, jaką jest The Masquerade by Juvia's. I jest to paleta podobno, tak mówi NikkieTutorials, najmocniej napigmentowana paleta na świecie. Czy to prawda? Nie wiem, ale już po pierwszym użyciu mogę stwierdzić, że jest to najmocniej napigmentowana paleta w mojej kolekcji. Jeśli chodzi o cienie w tej palecie, to mamy tutaj pięć cieni matowych, dwa cienie z drobinami i aż dziewięć cieni metalicznych o takich właśnie pięknych, błyszczących wykończeniach. I tak jak widzicie, te wkłady są gigantyczne, przypominają mi cienie z Melkior i pokażę Wam dla przykładu porównanie z paletą Too Faced Chocolate Bonbons. Widzicie, jaka jest różnica, o ile większa jest ta paleta od tej czekoladki. Także to jest rozmiar large i tę paletę możecie dostać na przykład na looktop za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Możecie ją też zamówić z oficjalnej strony, ale wtedy przesyłka jest dosyć droga i to się opłaca w momencie, kiedy chcecie zamówić kilka palet na spółę z koleżankami. Wtedy również te koszty przesyłki będą dla Was niższe. I tak jak widzicie, ta paleta ma bardzo ciekawe połączenie kolorystyczne i nie jest to może paleta codzienna, nie jest to może paleta kompletna, ale jest idealnym uzupełnieniem innych palet i przyda się do takich makijaży bardziej artystycznych bądź makijaży wieczorowych, kolorowych. I te cienie, szczególnie metaliczne, kolorowe, są bardzo dobrze napigmentowane, bardzo łatwo uzyskać bardzo intensywny efekt, chociaż to może być i zaletą, i wadą, ponieważ nie wiem do końca, czy ta paleta sprawdzi się osobom początkującym, które jeszcze nie potrafią za dobrze rozcierać. Swoją drogą nagrałam filmik o rozcieraniu cieni, także zapraszam, na dole znajdziecie link i możecie sobie zajrzeć, jak ja to robię, żeby było dobrze. W każdym razie praca z tymi cieniami polega na delikatnym muskaniu pędzlem powieki, ponieważ w przeciwnym wypadku można sobie zrobić niezłą plamę, ponieważ te cienie są aż tak mocno napigmentowane. Konsystencja tych cieni jest kremowa. Bardzo przyjemnie się nakłada szczególnie te cienie metaliczne, ponieważ suną po powiece jak masełko. Też nawet nie potrzeba tak naprawdę jakiejś lepkiej bazy pod te cienie, ponieważ one są tak intensywne i tak mocno przyklejają się, czy to palca, czy powieki, że mamy pełną intensywność nawet bez żadnej bazy pod. Więc tak jak możecie się domyślać, ja jestem tą paletą zachwycona, chociaż nie jestem do końca pewna, czy osoby początkujące powinny od tej palety zaczynać. I ja już osobiście wiem, że nie skończę na tej palecie, już zamówiłam dwie kolejne i do mnie już niedługo dotrą. Ja jestem zakochana w tej konsystencji już od pierwszego dotknięcia tych cieni i od pierwszego zesłoczowania. Także myślę, że mogę Wam z czystym sumieniem te cienie polecić. Myślę, że są warte wypróbowania, szczególnie jeżeli interesujecie się makijażem, już potraficie rozcierać, już potraficie fajnie łączyć kolory, to myślę, że ta paleta jest idealną paletą właśnie do takich makijażowych szaleństw. A jeśli chodzi o wady tej palety, chociaż nie ukrywam, że teraz bardzo mocno się czepiam, To nie ma oczywiście lusterka, oczywiście, no może nie jest to takie oczywiste, ale tutaj znów się aż prosi o duże lustro. Ja przynajmniej lubię przy lusterkach w paletach pracować, często będąc w podróży właśnie tych lusterek używam. W każdym razie pigment tych cieni wszystko mi rekompensuje, tak jak widzicie nabieram odrobinę na palec i palec się błyszczy jak szalony. I tak jak widzicie z takiej niewielkiej ilości można zrobić smugę na dziesięć centymetrów. Także ja mogę Wam te palety z czystym sumieniem polecić. One są bardzo często wyprzedane na tych polskich stronach, ale ja Wam polecam ustawić sobie jakieś przypomnienie, powiadomienie o dostępności tych palet i wtedy dostaniecie maila i możecie ją od razu zamawiać. Także to by było wszystko, taka krótka recenzja o bardzo dobrej palecie. Jeżeli ja mówię, że coś jest świetnie napigmentowane, to faktycznie tak jest i ta paleta jest rewelacyjnie napigmentowana i musicie spróbować tej konsystencji cieni. Także teraz zapraszam Was na szybki makijaż, szybki tutorial do tego makijażu. Dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tej palecie, czy macie na nią ochotę i czy Wam się podoba. Jeśli podoba Wam się inna paleta z tej firmy, to koniecznie również dajcie mi znać, która. Także widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, a ja zapraszam na tutorial. Do zobaczenia, pa pa!
Baby, this hold on me, something I can't surrender. Leave me in ecstasy. I let you run through my veins. Baby, I can't remember last time I felt this way. The sound of my heartbeat rolling like thunder, running so fast, screaming so loud. Baby, I'm falling, 'cause you got me blinded. You got me blinded, and I can't see. While the fire's burning, I can't breathe, 'cause I'm so in love with you. There are no words to say, making me feel this way. With you, be with you every day, making me feel this way. Baby, we got tonight, no, we won't last forever. So lift me into the sky. Feeling so brave, riding this wave now that I'm with you. But you got me drowning, you got me drowning. I can't see while the fire's burning, I can't breathe. When I'm so in love with you, when I'm so in love with you. 'Cause I'm so in love with you. There are no words to say, making me feel this way. With you, be with you every day, making me feel this way. 'Cause I'm so in love.
Making me, making me, making me feel, making me, making me, 'cause I'm so in love with making me, making me, making me feel, making me, making me, 'cause I'm so in love with you.